Hmm. Dzieci poszły spać, ale komputera nie wyłączyły. Hmm. Coś tu grały. Roblox. Co to jest za gierka? Tykon pola bitwy. No to zobaczmy, w co one tam grają. O, coś tutaj militarnie dzieje się. Sprawdźmy. Dobra, idziemy tu. O! Jakieś soldaty spod znaku wąsatego akwarelisty. Hmm. Czego one tam biegną? Dobra. O, coś tu mamy naprzeciwko. O, jakiś tutaj inny żołnierz. O panie, a cóż tutaj za wypasy? Tam jakieś mniejsze wypasy mają. Kurde, o co tu chodzi? Dobra. Tu jakieś mniejsze. Idziemy do tego, co tutaj tak zrobił się tak o... Jakieś pole energetyczne, kurde. Co to jest? A tutaj, o zobaczcie, z nieba spadają. <laughs> Tutaj jakiś gość stoi. Czego tam w okularkach. Nowach coś tam. Dobra. Idziemy, patrzymy. I co oni tak przełażą tutaj? No to, to stoją, nic nie robią. Coś tu mamy. No dobra. I gdzie oni zginęli tutaj? O, idzie gościu. Mm. Tutaj jakieś wypasy. Wróg złamał obronę. Jaką obronę złamał? Co to ma być? Czemu ja przez ścianę nie mogę przechodzić? Dobra. Tutaj jakieś lampeczki. Jakżem był młody, to Wolfa grałem. Czy tam oficjalnie jakiś Wolfenstein, Wolfenstein, czy coś takiego tam by chyba było to. Trochę inne. O kurde, a coż to się stało? Gdzie mnie przeniosło? Teleport... O! Teleportacja jakaś. Tu stoi coś. Czego tu stoi? Niczego się nie boi. Dobra.
A? Wy to widzicie. Co będzie, jak ja stanę tutaj? Pas gry. Nic się nie robi. Za mało Robux. A wyjdźcie wy tam. Na co mnie Robuxy potrzebne? Ja złotówki mam. Miotacz ognia pewnie to samo. A jak? Chcą mnie naciągnąć. Ciężko zrobione. O, strzela dobrze. Tutaj. Dobra, jednego mniej. A ten? Ciągnie? O, też dostał. No pięknie. Dobra. Co tutaj mamy? Też jakieś... Też coś chcą ode mnie, kurczę. Ulepsz. No jak ulepszę, to co będzie? Ulepsz. Od proszę. Trumpowskie soldaty. Namiot medyka. Puszka. No i coż mi tutaj daje to? Radio. Pięknie. Piechota. O, piechota. Strzelec. Dobra, patrzymy po jednym, kupimy sobie. A nie, to ja tylko takiego mogę jednego kupić? Co to ma być? Już trzeba było tego dobrego tam kupić, a nie się bawić w jakiegoś tutaj. O, namiot. O, słupek. Worki z piaskiem. <laughs> No dobra, no tak tu się coś buduje, jakaś baza. Głośnik, no proszę. O, siatka. A to dziwne. Jak nie budowałem, to pojedyncze biegły tutaj. Miotacz ognia. Aha, to nie mogę tego. A jak zacząłem? Martwe drzewa. Pułapki dla czołgów. Już czołgów nie ma. Kamienne ściany. No już tam tyle niby tych ścian. Pancerz. <gasps> O! A ja mam chyba mało tych. O, jakieś tutaj dziewięćset pięćdziesiąt. To moje, nie moje. Nie, mam tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt pięć. Dobra, jeszcze raz ten pancerz jak to zrobię. Hmm. Willy Jeep. Ja tu na czołg poczekam. Ja chyba wydaję durnie pieniądze jakoś. Karabin maszynowy. O, karabin maszynowy. Za sześć, za trzy i pół. Nie, to ja muszę więcej nazbierać, a na ten najlepszy ja nazbieram sobie. Tak, drut kolczasty. A, już nie denerwuję.
Co tu jeszcze? Linie elektryczne. A na cóż mnie linie? Brama, checkpoint. O, checkpoint to jest dobra sprawa. Co? Ale tutaj żołnierzy ja tu potrzebuję, a nie jakiś o, reflektor. Wszystko ode mnie kasy chce, ale żeby jakiś żołnierzy tutaj strzelających. Kurde, ja tego żołnierza powinienem inaczej zrobić, bo to powinien być dużo lepszy. Karabin maszynowy, dawaj. A znowu to ten karabin jest. Ja bym potrzebuję więcej kasiory. Jak tu zrobić? Nie wydawać najlepiej. Oszczędzać. No bo oni tak uciekają. Po co oni tak uciekają? No dobra, i jak patrzymy, jak oni tutaj. Hmm. Uciekają, ale tamten jeden poleciał. O, nie jest szczelny. Jak tutaj kasiory zarobić? Skórki, co to są skórki? Wybierz obrońcę. Że co oni? To jest jak kosmiczny Marines. O wow. Nowoczesne amerykańskie wojsko. Starter sojuszników. Mhm. Ukraińscy wojownicy. Mm, niemieckie wojsko. Kiedyś oni u nas byli i to się nie skończyło dobrze. Armia brytyjska, a ci mieli być i nic z tego nie wyszło, żeby się tak brzydko nie wyrazić. Nie wiem, czy to jest sens wprowadzać na swoje ziemię obce wojska. Drut kolczasty. No, jak ja będę tutaj kupować? Jak tutaj kasiory zrobić? Ja chcę ten karabin maszynowy, ale ja czekam na o ten tutaj. Żeby taki był na full wypasie. Na razie to ja nie. Ja tu będę czekać i zbierać kasiorę. Słabo ona coś idzie. No dobra. Ale o co tu chodzi w ogóle? No oni biegają. Tamci to, tamci to rozumiem moi, ci to nie wiem w ogóle po cholerę oni są. A tutaj co się dzieje? Tu stoi jakiś posąg, monument żołnierza. O, tu już nic nie ma, a byli ci tacy na wypasie. I tam, tam coś słabo jest też. O, chyba słabiej niż u mnie. Nie, mają druty kolczaste. Ale rzeki nie mają. A to ci, co z nieba spadają. Tutaj.
Panowie od krzyżyka z przedłużkami. A tutaj jakiś leży. Hmm, ciekawe tutaj co to ma być. Mapkę mają jakąś. Po co im to wszystko? Kurde, ale szczerze mówiąc, o co w tej gierce chodzi? Może ktoś mi wytłumaczy. Flag. Sobie gostek biega, tak durnowaty jak ja. O, tutaj dwóch z jednej strony. O, o, biegną. No, no, no. Sprawdźmy, co to będzie. Coś tam za czaszka. No i co, będą strzelać? Co za czaszki były? No, tu wyskakują czaszki jakieś i tutaj jakieś. A ci nie strzelają. E, to tam u mnie to lepsi są, bo strzelają chociaż. Ubermenschen biegną. No dobra. Tego wypasu tam już nie ma. A tu stoi jakiś dziwny. Czego ty się przewracasz tutaj, jak ja się tykam? No, taki. O co ci chodzi tutaj? I ci zniknęli. Ci jeszcze są. Nie, ale o co w tej gierce chodzi? Nie mam pojęcia dalej, no. Tu sobie biegają, tam coś strzelają. Tu jakieś czachule. A, te czachule to jak chyba ci moi żołnierze rozwalają. Hmm. A, za, zobaczmy, ten on był za osiem tysiączków. Nie, za sześć, no to dobra, kupujemy taki o wypas. Ciężki karabin maszynowy. O, i to mi się podoba. Bunkier jakiś można tak. O! No jak to pięknie wygląda. Pancerz. Aha, tutaj. To ja mam za mało jeszcze tego tutaj. Mam wrażenie, że mi coś tu szybciej to rośnie trochę. Dobra, drut kolczasty. No, wygląda to. Bunk, następny bunkier. Wsparcie. Ututu, jakie wielkie. Dobra. Ja to muszę mieć te najlepsze. Ja nie będę się tutaj... A to zaraz, skórki to już chyba było. A co ten rajd? A tak. Nie, to nie będę atakował. Bez przesady, kogo ja tutaj... A, bo to chyba o to chodzi. Dobra, zróbmy jakiś tam elektryczny. Nie wiem, o, o, o. To tutaj ich więcej się robi, dobra.
Zbiornik tygrys. Aha, tak. Chcecie tutaj naciągnąć na jakiś stolik kawowy. Ściana przednia. Gdzie ta ściana? A, to... O, jaki wypasik! Proszę, wieża strażnicza. A to też tak... Aha. No, no, no. Droga, po co droga? Dobra, na drogę to ja nie chcę wydawać. Linie elektryczne. Dobra, tu strzelają. Wydawało mi się, że jak więcej tutaj buduję, to szybciej ta kasiora mi powinna płynąć, ale coś ja tak patrzę, że ta kasiora to słabiutko mi tu wpływa. Słabą obronę. Aha, że tam, a, że tam się ładuje. Czyli ja muszę tutaj piechota. Jasne. Dobra, jak ja bym chciał taką piechotę o super ekstra, mogę takiego zrobić. Ja chcę tych najlepszych. Dobra, poczekam chwilę. Zaraz mi coś wskoczy tu pewnie. O kurczę, taki tu wielki jedzie. No, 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 strzelajcie, strzelajcie, tak. Dawaj, dawaj, nie poddawaj. A to widzicie, nie takie to proste. O, troszkę coś tam padło, dobra. Już tych strzelców nie mogę. Nie mogę. O, dobra, tutaj zrobimy piechotę. Czy mogę? Mogę kupić takiego, dobra. O, następny jest, okej. Mało kasy. Bym sobie tego, o taki kupił. O taki to by tutaj rozwalał nieźle chyba. Balon, droga. Czy warto wydawać kasę na jakieś balony? Czy lepiej zbierać na tamte takie, wiecie, nie? Ściana przednia. Co mi kurde to da? Dobra.
Wsparcie. Wsparcie by się przydało. Znowu tutaj za siedem tysięcy można by było. Właśnie, albo jakiś pancerz, te czołgi można by było też walnąć. O! To by było coś, taki Sherman. Na przykład, dobra. Dobra, zobaczmy te skórki. Co my tu weźmiemy? Niech będzie. Wyposażyć, o co tu chodzi? Co jest? Aha, że ci się zmieniają? Dobra, popatrzmy. Dobra, a zróbmy o takie tutaj. Wymagane wyposażyć. Przecież wyposażyłem. Nie, to od bloku jest jakiś, dobra, nic nie rozumiem. Dobra, ci tam strzelają, no dobra, ci tam idą. Tu jakaś kasa, to nie kasa, nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, patrzę, że to jakieś nudne. Idę po mleko.